Wissper, Wissper.
Poznajesz mnie?
Jestem Wissper i rozumiem cię. Wissper, Wissper.
Co zrobisz dziś?
Jestem Wissper, pomogę znów ci. Oczy zmruż, bo Wissper przychodzi już.
Wissper, Wissper. Wissper, Wissper.
Wissper, mała mysia tajemnica.
W co się bawisz, Wissper?
Sz, jestem detektywem.
I coś wytropiłaś?
Tylko ogromną mysz.
Super!
Sz, jestem Wissper, rozumiem, co mówisz.
Witaj, Wissper. Pycha okruszki.
O, odwiedziłeś mnie, bo jesteś głodny?
Nie, do jedzenia zawsze coś znajdę. Chodzi o sąsiadkę, Hayley. To jej nie mogę znaleźć.
Przyda ci się detektyw Wissper. Wskakuj! Sz, oczy zmruż, Wissper z pomocą przychodzi znów.
I jesteśmy. Gniazdko Hayley. Hayley! Hayley! Widzisz? Ani śladu.
Dziwne. Spiżarnia pełna. Hayley musi być w pobliżu.
Tuż przed zniknięciem zrobiła sobie w gniazdku więcej miejsca.
To tajemnica.
Ojej, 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 ojej.
Potrzebujemy pomocy kogoś, kto ma dobry wzrok i ją wypatrzy. Chyba wiem kogo. Stripes, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Stripes, czy mnie słyszysz?
Wissper? Wissper, ja cię słyszę.
Witaj, Stripes!
Aaaa!
Markus, co się stało?
To całkiem duży kot.
W zasadzie tygrys, ale nie gryzie.
Stripes pomoże nam znaleźć Hayley.
Hayley?
Nigdzie jej nie ma.
I to od kilku dni.
Pomożesz nam ją znaleźć?
Tajemnica zaginionej myszy. Detektyw Stripes na tropie.
Hej, Markus! Znalazłeś ślad! Złamane gałązki. Za mną.
Jesteśmy tuż za tobą, detektywie Stripes.
O! Cii, słuchajcie.
Hayley?
Hej, u bobrów praca wre, budujemy tamy swe.
Bobry?
Ojć!
Witajcie, bobry. Widzieliście małą mysz polną?
Mała? Długi ogon? Takie uszy?
To ona!
Nie. Wybacz.
Fałszywy trop, drużyno.
Dobry detektyw się nie poddaje.
Nigdy! Ruszamy!
Hej, mała myszko! Znów ci się udało!
Naprawdę?
Ślady stóp! Na pewno prowadzą do Hayley! Za mną! Cii, słuchajcie.
Hayley? Pomóż mi, Wissper!
Chcesz się wykąpać w błocie, przyjacielu?
Nie, dziękuję. Szukamy małej Hayley.
Przykro mi.
Wracamy do gniazda, detektywi. I co teraz zrobimy, Stripes?
Szukamy dalej. Może tym razem dużo mniejszych śladów. W końcu Hayley jest myszką.
Wissper na tropie! Ślady myszki!
Hayley!
Ruszajmy!
Urywają się.
Hayley! Hayley! Hayley!
Ślady się skończyły.
Nigdy jej nie znajdziemy.
Słyszeliście ten pisk?
Czy to Hayley?
O, kilka pisków.
Witajcie, kochani!
Hayley!
O, wiesz, że cię wszędzie szukaliśmy?
Byłam tutaj z moją nową rodziną.
Rodziną?
Hazel, Holly, Herbie, Harry, Heather, Harley.
<laughs> To dlatego masz w gniazdku pełną spiżarnię.
Słodziaki!
Chodźcie, dzieci, wracamy! O, ty też, Markus, opowiesz im detektywistyczną historię.
Dziękuję, Wissper, dziękuję, Stripes. Jesteście najlepszymi detektywami.
Dobra robota, Stripes. Czas poszukać tropu do domu.
Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już. Zagadka rozwiązana, Ralph.
To wielka mysz?
Wielki tata zjada tosty. <laughs> Wyjdź kimkolwiek jesteś. Witaj, mała. A! <laughs> Ty, psotna małpko.
Hej, Wissper, widziałaś moje frisbee?
Nie, wybacz.
Ach.
Jestem Wissper, rozumiem, co mówisz.
O, tutaj jesteś.
<laughs> Twoja małpka to mały psotnik.
O, nie tylko ona. Mam jeszcze dwie i wszystkie lubią rozrabiać.
Może mogę pomóc? Au!
Naprawdę?
Chodź. Oczy zmruż, Wissper z pomocą przychodzi znów.
Franki, mam cię!
Kto cię lubi?
<laughs> Witajcie, małpki, jestem Wissper.
Alfie! Boris! Spokojnie!
Łap, Alfie!
Boris!
Bum, bum. Zmykaj!
Wybacz, Ellington. Są tak rozbrykane i ciągle chcą się bawić, ale nie każdy chce się bawić z nimi. Już nie wiem, co robić.
Zostaw to mi.
Nie złapiesz nas!
Och, ależ złapię! <laughs>
Tutaj!
Jestem za wolna, żeby was złapać, łobuziaki. Ale wiem, kto was dogoni. Stripes!
Stripes, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Stripes, czy mnie słyszysz?
Wissper, ja cię słyszę.
Stripes!
Hej, Wissper, mogę ci pomóc?
To tygrys!
I ile ma pasków?
O!
I szpiczaste uszy!
O!
Skaczą dookoła i nie można ich uspokoić.
O, niech pomyślę.
<laughs> Nie złapiesz mnie!
Ani mnie!
O!
O!
Uspokójcie się, psotne małpki! O.
O, Wissper! O, jak je powstrzymać? Już nie mam siły. O.
Właśnie! Jeśli one nie będą miały siły... Dżungla zawody. Teraz uwaga! Gdy Stripes powie hop, jecie banana.
Uwaga, małpki! To nowa zabawa. Proste zasady. Ja tu rządzę. Ja mówię, wy robicie. Gotowe? Hop! Hop na drzewo, szybciutko! Schodzimy szybciej, Franki. Na zewnątrz, Boris. Ostrożnie!
Hej, małpki! Dacie radę!
Po sprawie, Wissper. Moje dżunglozawody je zmęczyły.
<laughs> Dobra robota, Stripes!
No i proszę. <laughs>
O, są takie kochane, kiedy śpią. Dziękuję, Wissper.
Nie ma za co. Pora do domu, Stripes. Dzięki za pomoc.
Ależ proszę.
O, nie zapomnij tego.
Dziękuję. Pa! Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już.
Znalazłam, Ralph!
Moje frisbee! Łap, tato! Ha!
Do mnie! Jesteście łobuzami jak małpki.
Ha?
Małpki?
Hej, Ralph! Co ty robisz?
Spaceruję z psem.
Jakim psem?
Przecież tu nie ma psa. To nazwa tej sztuczki z jojo.
Pokaż mi jeszcze jakąś sztuczkę.
Chciałbym, ale to jedyna, jaką znam.
Musisz nauczyć się kilku nowych. Ojcz! Muszę iść! Sz, sz, sz. Jestem Wissper. Rozumiem, co mówisz. Kim jesteś?
Jestem Alfie. Można się tu w coś pobawić?
Tu? Przecież w dżungli, gdzie mieszkasz, macie pełno zabawy.
Nie. Ciągle te same drzewa do wspinania, te same liany do bujania.
Nie możesz spróbować czegoś innego?
Ale tam nie ma nic innego. Można się tylko bujać na drzewach. I my, małpki, musimy to robić przez cały czas. Wissper, czy możesz nam pomóc znaleźć nową zabawę?
Pewnie, że tak. Tylko uważaj proszę na moją szafę. Oczy zmruż, Wissper z pomocą przychodzi znów. Ale tu pięknie!
Hej, Boris! Hej, Franki! Macie już jakąś nową zabawę?
Nie.
Przecież możecie tu robić mnóstwo rzeczy.
Wspinać się?
To było.
Kołysać na gałęzi?
To także było.
Myślę, że przyda nam się pomoc kogoś, kto wie o zabawie wszystko.
Znasz kogoś takiego?
Eksperta od zabaw?
Przekonacie się! Zamknijcie oczy. Kev, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Kev, czy mnie słyszysz?
Wissper? O! Wissper, ja cię słyszę!
Kev?
I gdzie ten zabawowy ktoś?
Kto to jest? Jakaś zabawna gąsienica? Pod tym liściem?
On jest krokodylem! Krokodylem? A co to takiego?
Tu jestem! Wyrzuciło mnie aż tutaj! Jestem na drzewie!
O nie! Wybacz, Kev! To jest krokodyl! Kev krokodyl!
A teraz jestem krokodylem drzewnym, choć mieszkam w wodzie! Pomocy!
<laughs> Chodźmy!
Chodźmy!
Dzień dobry, Kev! Wissper mówi, że wiesz, jak mamy się bawić.
Pewnie, że wiem, ale nie tutaj. Pomożecie mi zejść na dół?
Pomóc ci? To ty miałeś pomagać nam.
Pomogę, pomogę, ale najpierw muszę zejść z drzewa.
Dobrze, wystarczy, że będziesz przeskakiwał z gałęzi na gałąź.
Przeskakiwał? Jesteś pewien, chłopie?
Może zacznij od tej. Teraz na tą. Nie, nie ta, to liana! O, a!
I uważaj na wielkie drzewo!
Trzymaj się, krokodylu!
Pomocy!
Kev! Kev! Jesteś cały? On pływa na desce, a nie skacze po drzewach!
Wissper! Pomóż mi!
Szybko! Spróbujcie odwiązać lianę!
O! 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 Teraz to potrafię! Chyba już umiem, małpki! Juhu! Ale niezła jazda!
To było super!
Surfer na drzewie!
Wokół leży pełno gałęzi. Może wy także spróbujecie posurfować?
Aha, ja już płynę!
To spływ krokodyla, małpki! Jest naprawdę świetny! Juhu! No, Wissper, to w czym mogę ci pomóc?
W niczym! Już mi pomogłeś!
Naprawdę? Ale ja tylko schodziłem z drzewa.
Małpki chciały się pobawić, a ty pokazałeś im spływ krokodyla.
<laughs> Wspaniale, złotko!
Czas do domu, Kev! Pa, małpki!
Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już. Jej!
Niezła sztuczka, tato.
To twoja nowa sztuczka, Ralfik. Spływ krokodyla.
Wissper, wissper.
Juhu!
Wissper, wissper.
Oczy zmruż, bo Wissper pomogła już.
Wissper, wissper. Wissper, wissper.